Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 22 października 2025 roku. No i co, zestaw koncepcja strachu za 1600, Strasznooki za 1200, Wieczny smutek za 1200, Fortnite koszmarów czar nadal w sklepie, Klincz za 1200, Scooby-Doo to samo. I mamy nowe buty, czyli karmazynowe kopyta za 600, wodne treptacze za 600, flaming królewski za 800, kwaczątko za 800, powróciło Lethal Company, pakiet podwójny agent i zestaw kilofów mroku. Złoczyńcy Disneya nadal w sklepie. Ikonowe emotki to samo. Doja Cat nadal w sklepie. Marvel to samo. Duke za 1200. Koronka za 1500. Pompująca piącha za 200. Przebijacz meteorów za 1200. Fanatyk furażerki za 800. Plastikowy piechur za 800. Mój idol za 200. Stopór za 800. Zadziora za 1200.
Patrzcie za 200. Zakrętka za 800. Zakręcone klimaty za 500. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Powrócił Dominus GT. Odpalaj silniki to samo. Nie ma już dzisiaj The Walking Dead. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub zone, łapka w górę, kod Gileon w sklepie. A ja się z wami żegnam. Siemneczko.